Witajcie na kolejnym odcinku z mojego kanału. Dzisiaj ze mną jest Stasio, ja też nagrywam.
Elu?
X D. Cyk. Dobra. No i dzisiaj po prostu podaruję Stasiowi jakiegoś brainrocika. Na pewno nie Mateo, bo to jest jeden z rzadszych.
No. Zapomniałeś coś widzom dać.
O. Zostawcie łapkę w górę i suba.
No. I mnie subskrybujcie.
To będziecie mieli bardzo szczęście i za każdym razem będzie wam lecieć dla... I będzie, będzie wam co dziesięć brainrotów lecieć dla Grande Combinazione.
Jak ja wczoraj, nie? To co chwilę mi wychodziło... Yy, czekaj. Jak? Nie, taki... Taki ten, nosorożec, nie? Yy, w tości, jak on miał?
Yy, nie pamiętam. Ja chyba ci na starcik podaruję tego ołóweczka, ołóweczka, pachmarat, mat, mat, mat.
Czekaj, zobaczę.
Ci podam pachmarat, mat, mat,
Chyba pisze się Rhino Tosterino.
No tak. Rhino Tosterino.
I Rhino Tosterino inaczej, no. Tak. Ej, niech przyjdzie coś tam. Nie, nie znam w ogóle brainrotów prawie, nie?
Chodź.
Ej, Blueberry od Kokosini.
Chodź, dam ci brainrota. Dam ci ołówecka na start. Chodź, dam. Możesz wejść. Diamentowy ołówek.
Mogę?
Ołówek. Mhm, zawrij. Sorki. Gdzieś za bardzo odleciał. No wchodź i zagranie ołówecka. Ołówecka.
Nie bij.
No i wiesz co najlepsze? Niebieski.
No, to mi się podoba.
Bo diamentowy. A patrz ile
Skąd ty masz takie dobre brainroty?
private server.
No racja.
Co chwilę dobre brainroty leciały.
W sumie.
Widzowie. Patrzcie widzowie, no i za sześć minut będę mieć sekreta.
Za sześć?
Skraftowałem sześć.
Czy ty roz...
Bo tutaj się ich secret tworzy.
A, bo się y, wkłada jakieś na przykład brainroty, nie?
Aha.
I no i jak będziesz miał to wszystko, no to ten.
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi.
Mhm, no to się kraftuje brainrot. Który jest chyba zmyślony przez nich. Bo ja teraz tworzę Fragola Lalala. Z trzech Odindindunów, które... A jakim cudem ja mam Odindinduna? A, bo ja go mam. Jeszcze przez pięć minut. Pięć. Pięć minut. Mam pięć minut, żeby zrobić rebirfa. Pięć.
Dobra, już zgaduję. Będzie...
Benini Pizzanini wyjdzie. Kurde.
A kto wyszedł? A kto hipopotamu?
O, ej! Yy, bo mi to potrzebne.
Teraz wyjdzie tryk jak bum. Tam jest. Teraz wyjdzie Nomini. Teraz wyjdzie Nobini.
Ale podobno, że jak ty ten em, wyszłeś z gry, nie? No to ci, no to wyszło ten...
Drogą Kameloni.
No.
No tak, serio wyleciał.
Muszę do... O, już y, potrzebuję jeszcze dwa.
Pipi awokado. Ja go nawet nie odblokowałem.
O, Pipi awokado nadal idzie. Ej! Złoty Bombardiro Krokodilo.
Niepotrzebny mi.
Kurde, za późno.
O ile? No możesz go dalej kupić.
Bombardiro Crocodilo.
Dobra, widzowie, to jest bardziej taki odcinek, że dostałem sekreta. Zaraz będzie na craftpadzie. Więc my się widzimy, jak będą ostatnie sekundy. A podczas czekania nam trochę odwalało. Bo, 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 bo. A teraz wracam do czekania. Nie zgadnijcie, znowu nam odwalało.
Dobra, co?
Cinco, pacinco, patata, tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu, ru, tu, tu.
Ej, patrzcie na to.
tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, tu, ru, tu, tu, ru, ru.
No to i powiedz mi. Ej, a
A teraz wracam do czekania.
O.
Dobra widzowie, już jest siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mati?
Pyk.
Ej, tego w ogóle nie potrafię użyć, nie?
Stworzyłem! I uwaga. Fragola la la.
O jeny, co to jest?
Fragola la la la. Ile ty zarabiasz? Cztery miliony! U mnie. O stary, jaki ty brzydki. Jaki on jest brzydki.
Co ja?
Nie. Ta fragola la la la. Ale lądujesz tutaj.
Ja w to czasami nie na... nienawidzę, nie?
A wiecie, po co kupiłem balerina cappuccinę? Bo potrzebuję do Las Cappuccinas.
O Jezus.
To ja już wiem! Ej, to ty te brainroty masz od niektórych, bo ty je skraftowałeś niektóre.
Nie. Tego lalala to jest pierwszy, który skraftowałem. No teraz można stworzyć Antonio, który ni gówno, który nic nie daje. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Like and subscribe for I eat you. Czoła.